To można się zastanawiać, czy nie graliśmy w koszykówkę albo jakiś inny sport. Gdzieś w pierwszej połowie odskoczyliśmy, w drugiej pierwsze 15 minut prowadziliśmy grę i nagle zrobiło się siódemka walcząc, dogoniła nas i całe szczęście na koniec meczu udało się być o jedną bramkę lepszym od zespołu przeciwnego.
Troszkę dużo bramek, bo 41-40 to jest naprawdę wysoki wynik. Gdzieś tam od początku mecz źle nam się ułożył, chyba zostaliśmy trochę w autokarze i tam złapaliśmy dużą, dużą stratę do drużyny z Żukowa. Próbowaliśmy też odrobić parę bramek w pierwszej połowie, aczkolwiek no nie wyszło to nam gdzieś w drugiej połowie. Próbowaliśmy to gonić, mieliśmy już dwie piłki na jedną, ale dalej nasze błędy gdzieś i nie wykorzystaliśmy tej okazji.
Skąd taka metamorfoza fatalna, kiepska gra w pierwszej połowie, w obronie szczególnie, w drugiej połowie zupełnie inaczej to wyglądało.
No gdzieś tam powiedzieliśmy sobie parę słów w szatni, że po prostu nie możemy tak grać i to nie jest nasza obrona. I najbardziej to chcieliśmy właśnie tą grę w obronie zmienić, bo w pierwszej połowie kompletnie nam to nie wychodziło.
Wracacie do Legnicy z niedosytem?
Tak, niedosyt też był, tak jak mówię, w drugiej połowie już mieliśmy dwie sytuacje, gdzie mogliśmy dojść przeciwnika, ale niestety ich nie wykorzystaliśmy i no, wynik jest jaki jest.